Ponad sto osiemdziesiąt prac z szesnastu placówek regionu legnickiego to liczby obrazujące zainteresowanie piątą edycją Przeglądu Twórczości Artystycznej Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej Sercem Malowane. Dziś w Szkolnym Schronisku Młodzieżowym wyróżniono najciekawsze propozycje. Pierwsza edycja Przeglądu Twórczości Artystycznej Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej Sercem Malowane odbyła się w dwa tysiące trzecim roku. Od tamtej pory co dwa lata Towarzystwo Przyjaciół Dzieci organizuje to przedsięwzięcie. Tym razem na przegląd napłynęło ponad sto osiemdziesiąt prac z szesnastu placówek regionu legnickiego.
Widać, że w tę pracę wkładają dużo właśnie serca, stąd taka nazwa i cieszymy się, że możemy właśnie tym dzieciom pokrzywdzonym przez los dać jakąś radość.
Nadesłane prace były bardzo różnorodne i to pod względem tematów, i pod względem techniki wykonania.
Na szkle malowane, yy, szyte, no miszmasz, jak to mówią, wszystko.
A co na tych pracach?
Jesień, zima, lato, yy, bałwanki, yy, rodzina, kotki, wszystko tak naprawdę.
Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowy dyplom, a do tego najciekawsze prace zyskały specjalne wyróżnienia jurorów. Wśród nagrodzonych byli podopieczni lubińskich warsztatów terapii zajęciowej Akademia Życia.
Zawsze, kiedy się nagrodę jakoś dostanie, czy po prostu jakieś wyróżnienie, to jest zawsze jakaś satysfakcja.
Wielka radość, satysfakcja, no i duma.
Dla naszych uczestników jest to jakaś forma wyróżnienia za ich wkład i w pracę, którą wykonują na zajęciach w różnych pracowniach. I efekt tej pracy no, jest na pewno też jak ocena, jest to jest efekt pracy, bardzo się z tego cieszą.
Dodajmy na koniec, że spośród legnickich placówek wyróżnienie specjalne otrzymał Zespół Szkół Integracyjnych. Tą informacją kończymy dzisiejszy teledziennik. Za chwilę prognoza pogody, a co godzinę przed teledziennikiem kwadrans akademicki, a tam koncert Elżbiety Dębskiej. Zapraszam do oglądania. Miłego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.